Siema, tu Lakota, jebać tego koronawirus i witam w dzisiejszym odcinku. Dobra, kurwa, ognisko z Lakotą i chuj, dzisiaj byłem u fryzjera, na łyso. Dobra, weźmiemy patyki, mniejsze takie chujowe, ale są. Kurwa, chodź tu. Kurwa jebana, pierdolona sobaka. Kurwo jebana. Cyk, kurwa. Co Lakota kurwa nie zrobi? Zaraz kurwa przekonacie się. Kurwa, chodź tu. Wypierdalaj. Chuj. Teraz większe. Kurwy. Lakota uczy was przetrwania w dziczy. Kurwa. Jakbyście kurwa wałkiem kurwa kręcili. Kurwo, chodź tu. A wyjebane. Kurwa mać. Dobra. Teraz będzie chwila, dla którą wszyscy czekali. Stój! Kurwa Maniek! Skameruję, kurwa! Skameruję! Na chuj szczekasz, kurwa! Co ci powiedziałem? O! Zamknij pizdę! Dobra. Patyki? Kurwa. Kurwa.
Kurwa! Chujowe. Nie biorę. O. Kurwa! Gdzie patyki? Chujowo. Kurwa, pal się, chuju. O! Większe, kurwa. Pali się, kurwa! Kurwa! Po skończonej robocie trzeba zdezynfekować ręce. Ognisko się nie pali. Chuj. Ale było! I się kurwa skończyło. Cyk. Kurwa, za dużo. Majek ci kameruje? Opa. O, spirytem jebie, ja pierdolę. Palać też trzeba, ale w innym momencie. Dobra. Ja się z wami żegnam. Zostawcie suba, a i jeszcze łapkę w górę i jakiś przyzwoity komentarzyk by się należało. Siemanko!